Witam Państwa bardzo serdecznie, Jędrzej Pytkowski, firma Agrosimex. Znajdujemy się w miejscowości Mielęcin, niedaleko Świdnicy, na Dniach Pola firmy Agrosimex. Za moimi plecami znajdują się kolekcje rzepaku ozimego, różne odmiany ASX nasiona, które mamy przyjemność Państwu zaprezentować. Na tych odmianach wykonaliśmy również naszą propozycję ochrony oraz nawożenia, które oczywiście są nieodłącznym tutaj składnikiem agrotechniki, tak aby dążyć do tych najwyższych plonów i oczywiście tutaj zmaksymalizować swój potencjał plonotwórczy na danym stanowisku. Zapraszam serdecznie do zapoznania się z naszą ofertą.